O tym agro, o tym chłopaku z Agrounii.
To samo co pan.
Nie, to ja, ja to nie, ja to tak
Zaczyna się. Proszę Państwa, jesteśmy przed y, ratuszem w Warszawie. Trwa protest y, przeciwko tak zwanej tej karcie L G B T plus, y, którą y, zaproponował wiceprezydent y, Trzaskowskiego, nawet nie wiem, Rabiej, Rabiej, on się jakiś, jakiś tam Rabiej.
Ra, rabiej, rabiej, tak, rabiej.
Y, no i cóż, y, jak kamienice w Warszawie y, bandyctwo za pani Gronkiewicz-Waltz nie zostało rozliczone, tak nadal mamy jakąś nową aferę y, i teraz dobierają się nam do, do małych dzieci, do małych dzieci czteroletnich wręcz.
L G B T, L G B T.
Czy pani chciałaby y, po- powiedzieć coś? O, do telewizji. Bo widzę naklejka wara od naszych dzieci, prawda?
Naszych dzieci.
Czyli y, pani protestuje przeciwko tej y, karcie.
No przeciwko ty, tak, tak.
Mhm.
No przeciwko kar karcie.
Y, no mamy tu nie wiem ile, dwieście osób, sto, plus minus, ale to już, już jest niby po, tak? Jak już, już policja mówi tam, że jest
Już dawno.
Aha.
po i to już jest po tej demonstracji. Ja się dowiedziałem z radia przypadkowo, a że blisko tutaj miałem, więc skoczyłem zobaczyć.
Aha. No tak.
Co pani, co pani myśli o, o tej karcie? Co to w ogóle, co to, co to ma być?
No co to ma, ma, ma być? To rodzice ma, mają wy, wy, wychowywać dzie, dzie, dzieci.
Rozumiem, że pan Rabiej chce wychowywać dzieci Warszawy, tak?
To, to niech chowa, to niech chowa swoje, niech swoje chowa, no jak będzie miał, jak będzie miał.
Ale o, o ile, o ile, o ile wiem, pan Ra, Rabiej jest z tej opcji, która raczej y, nie może mieć dzieci, bo, bo, bo on, y, on jest y, bardziej y, tej opcji homoseksualnej w polskim y, nazewnictwie jest pederastą.
<laughs> No może,
A pederaści póki co nie mają dzieci, prawda? Chociaż on, on zaznaczył, że on chce, on chce, on chce y, adoptować dzieci.
no nie, a chociaż nie wiadomo, nie wiadomo, a może, no tak,
Właśnie i to, to ma być y, pierwszy krok, y, żeby zalegalizować y, te y, jakieś partnerskie związki, by potem y, móc, y, by potem móc y, powiedzieć w sądzie, że jest dyskryminowany, że, że no natura, faceci nie rodzą tych dzieci, prawda?
tak, partner, no a potem tak, a potem móc, tak, że
No to oni będą sobie brali już gotowe z domów dziecka, prawda?
gotowe z domów dziecka, tak, bo przecież tu hotel ma, ma, ma być dla tych.
Mhm.
I hotel jakiś, a, a dla nich hotel.
Tyle. Hotel ma być, tak. I jak dzieci się będą czuły w domu, w domu źle.
A to też dyskryminacja, bo dla jednych hotel, a drugich, a dla drugich, a, a już nie dla y, tych takich y, homo, to już hotelu nie będzie. A przecież y, dzieci uciekają w różnym y, wieku, w różnym, y, z różnych powodów, prawda?
Z, z różnych.
No. A może lepiej y, pan Rabiej by zainwestował w szpitale, żeby leczyć tą chorobę psychiczną, a nie ją promować i dotować, prawda?
O to chodzi, tak.
Zresztą, o ile wiem, to nie wiem, czy pani kojarzy taką postać jak y, George Soros, który, który, który promuje to na świecie, y, zwłaszcza y, w Europie,
O no tak, oczywiście, że kojarzę. Naczytałam się. Kojarzę. Kojarzę ich wszystkich tam na górze.
prawda? I, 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 i co?
Tak.
I, I my tu protestujemy, no ale to jak na Warszawę to mało ludzi, ja bym powiedział, prawda?
To jest ga...
Garstka.
Ga...
Jakieś dwie flagi?
Tak.
Co to dwie flagi? Ja chciałem flagę wziąć, ale ja widzę, że ja bym wziął flagę, to byłoby trzy.
O malutko, ma... No.
<laughs> To jest, yy, jakby to powiedzieć, kropla w morzu potrzeb, nie?
Kropla w morzu.
No cóż, yy, o ile wiem, to warszawiacy w osiemdziesięciu procentach wybrali opcję yy, antypolską, czyli po panią Gronkiewicz-Waltz. I, i, i kampania...
No ja nie, nie, nie wybrałam. Ja nie wybrałam.
Kam, no, no pani nie, ale, ale no właśnie, kto tu mieszka? Ja, ja, ja pytam się, skąd ci ludzie się biorą?
A jak to? A pan nie wie? A pan nie wie kto?
Nie, nie wiem, nie wiem, no, nie no, straszni ludzie, albo nieświadomi, albo robią to specjalnie, no nie wiem, jak to działa.
No nie, nie będę mówić. Nie, nie będę mówić. Bo jeszcze mnie za, ar, aresztują.
Proszę pani, ja, ja to zawsze powtarzam, że e, prawdziwi warszawiacy to zginęli w Powstaniu Warszawskim.
Nie, ja, ja, ja jestem ro, ro, rodowitą warszawianką.
A to, co teraz się dzieje, to ja nie wiem.
Z Woli. Na Woli mieszkałam.
Czyli pani, pani jest, pani jest z tych wybrańców, którzy przeżyli tą rzeź.
Urodziłam się na Woli. Tak, tak, tak. Całą wojnę i powstanie.
No.
Byłam tu, w Warszawie.
No. No, tu bardzo dużo ludzi.
Ech.
O, mówi się o dwustu pięćdziesięciu tysiącach zabitych, yy, z czego ponad dwieście to byli sami cywile, prawda? Czyli warszawiacy.
Tak, a ta rzeź, a ta rzeź Woli, wo, Woli co była.
Rzeź była w dwa miesiące. Dwa miesiące, tak, tak, tak. W dwa miesiące zabito więcej ludzi niż w zrzutach bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki w Japonii. To taka w liczbach można to powiedzieć.
To już się, się zaczęło, to zaczęło się dużo, dużo wcześniej.
To się zaczęło od iluminatów.
Ilu...
tysiąc siedemset któryś rok. A potem, no a potem przeszło, a potem przeszło, masoneria się teraz to nazywa, no, a to wiele i
No tak, no jesteśmy świadkami tego, co oni robią z nami. Masoneria. Jednym słowem, chcą nam, y, chcą bawić się w inżynierów y, społeczeństwa, tak, zmieniać wszystko po swojemu.
ilumina, inżynierów, tak, genetyczna.
Tak, wszystko, wszystko chcą sobie podporządkować pod jakieś nowe trendy. Y, niedługo już y, rodzina nie będzie rodziną, prawda?
Nie, no rodzina nie, no bo po co?
Bo jeżeli będą jacyś opiekunowie, nie wiadomo kto.
No latarnik <laughs> będzie.
Yy, latarni.
Latarnik w szkole będzie.
Nie, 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 nie wiem, do jakich czasów yy, dożyliśmy, ale no, czasy bardzo dziwne.
Czasy straszne, wie pan co? Nie wiedziałam, no, że ja, do, do, że ja doczekam takich czasów.
Prawda? Pani to w ogóle sto osiemdziesiąt stopni wszystko, w ogóle wszystkie opcje już pani widziała.
No tak, już wszystko, wszystko.
No, ale to już yy, cały czas mieszają, mieszają i mieszają.
Ale to zaczęło się, wie pan, to dużo wcześniej. A wojna,
I nie, i nie liczą się ze zdaniem ludzi, tak naprawdę.
no a Hitler, a wojna, a ci wszyscy, co tą wojnę prowadzą, to Żydzi wszyscy, wszyscy.
Żydzi nie Żydzi, ale jakby to powiedzieć, ze złymi intencjami i z bankami w U S A, prawda? Przecież rewolucję w tysiąc dziewięćset siedemnastym też Zachód sponsorował,
No tak, tak.
prawda? To, to bez pieniędzy nie wyszłoby. Jakakolwiek rewolucja, jeżeli nie ma dotacji, nie istnieje po prostu.
No nie, a skąd?
Ktoś tu po prostu manipuluje.
Ktoś tu ma głowę, a głowę do zarabiania, do, do pieniędzy oni plują nawet sami no na siebie, Ży, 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 Żydzi.
Ja byłem w Ameryce, ja byłem w Ameryce, pracowałem u Żyda i widziałem, jak Żydzi się kłócą.
Swojemu nie, nie pomogą, swojemu nie pomogą.
<laughs> Żydzi też się między sobą kłócą. Ale mają ten taki, jak to się mówi, spryt, że jak chcą razem coś zrobić, to się jednoczą. I powinniśmy tak naprawdę od Żydów troszeczkę się uczyć. Chociaż na pewno nie tych, nie tych postaw z okupacji, gdzie byli kapo. A niestety na przykład na zachodzie... Ojej.
Bo już panu rę, rę, już panu ręka zre, zdrętwiała.
Le, leć, zimno mi. Tak, tak. Yy, na zachodzie niestety Polacy zachowują się tak jak Żydzi w czasie drugiej wojny. Czyli poganiają Polaków za jedno euro więcej. Są takimi kapo, wie pani. Yy, to historia kołem się toczy.
No tak.
A jakie wnioski będziemy na przyszłość wyciągać, to zależy od nas.
To od nas zależy, tak. Młodych trzeba postawić, no na młodych, no.
I edukować młodych, bo oni są puści, nic nie wiedzą.
I edukować, i postawić. No a mamy zdo, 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 zdolnych ludzi.
Zdolni. Dobrze, no to spod ratusza wypowiadała się pani.
A, nie powiem.
Jeszcze jest ten strach w narodzie, ale dla, dla Adama Czeczetkowicza z Podlaskiej Telewizji Narodowej, Podlaskiej z Białegostoku, ja przyjechałem specjalnie, P dwa jeden T V, no i, i, i tyle.
Podlaskiej? Aha! Wanda, no.
Tak jest, Wanda, pani Wanda, dziękuję.
Tak.